Paco Power, System I Max, najlepsza odżywka na budowę czystej masy mięśniowej. Polecam. Łukasz Maciec.
Cześć, witam Was. Nazywam się Iwona Karpińska Spasówka. Pracuję w klubie sportowym Paco przy ulicy Zana. Pracuję od dwóch lat. Prowadzę zajęcia w piątki od godziny siedemnastej i są to T B C, jest to step plus brzuchy oraz Magic Bar, a także prowadzę zajęcia spinningu we wtorki i w czwartki, na które serdecznie zapraszam. Jestem instruktorem od kilku lat. Pasjonuję się fitnessem od, właściwie od dzieciństwa.
Wydech ostatni raz. I dziewczyny cztery na cztery do samego dołu. Zostajemy w dole, stawiamy pięty, palce za uszy. Teraz już broda jest wysoko, wysoko. Ciśnięte plecy, pępek wciągnięty. Cztery, trzy, dwa, w tempie dwa na dwa w górę. Raz, dwa i do dołu. Tak jest. Wydech, wydech i wdech. Wydech i wdech. Rewelacja. Szeroko dziewczyny ręce. Trzy pulsy. Raz, dwa, trzy i do dołu. Bródka wysoko. Pięknie. Tak jest. Bródka wysoko. I jeszcze raz. Szeroko łokcie. Wciśnięte plecy. Single dziewczyny. Góra i dół. Góra i dół. Rewelacja. Góra i dół. Kilka kółeczek stopą. W prawo, w lewo. Rozluźniamy staw skokowy, proste plecki. Tak jest. Teraz ostrożnie stopa na udo i delikatnie w tył przysiad. Można rozłożyć ręce dla równowagi albo zostawić na udach, jak wolicie. I góra wdech, wydech w dół, barki w tył. Tak jest. Góra wdech, ciągniemy piętę lewej. Kolano blisko kolana, biodra wypchnięte w przód.